Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj moim gościem jest Mateusz Stoch. Cześć Mateusz.
Cześć, cześć Bartek.
Mateusz Stoch, Rune Powered. I tutaj mówiąc wprost, jak to zawsze zaczynam odcinek, musisz jak gdyby wytłumaczyć nam, o co chodzi. Rune Powered.
E, więc jakby w dużym, w dużym skrócie, to jest e, nazwa całego zespołu. Powstała od tego, że sobie myśleliśmy, jak nazwać zespół, który powinien dobrze funkcjonować. Więc stwierdziliśmy, że od Rune Powered i było jeszcze przedtem, e, zanim powstaliśmy spółką komercyjną, było Interactive, czyli mniej więcej oznaczało to w dużym skrócie zespół napędzany runami.
Proszę. <laughs>
Więc tak, tak w miarę kreatywnie to powstało. E, jako logo mieliśmy taką właśnie germańską runę, e, która się świeciła. E, i cały zespół zajmuje się właśnie e, tworzeniem e, gry Action R P G.
Mhm.
E, I zajął, znaczy jakby zajmujemy się tym od mniej więcej dwa tysiące osiemnastego roku, to e, koniec dwa tysiące osiemnastego roku był jakby pierwszy prototyp, e, z którym pojechaliśmy na e, Digital Dragons w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Mhm. Mhm.
E, I tam udało nam się zostać finalistami, o dziwo, więc całkiem, całkiem dobrze nas przyjęli.
Mhm. No.
<laughs>
Okej, zdziwiony widzę jesteś, ale to widocznie dobry produkt.
E, <laughs> tak, tak.
<laughs>
E, I potem, jako że dostaliśmy pewien feedback właśnie na, na Digitalsach, więc stwierdziliśmy, że pojedziemy na P G A. To jest taki e, mniej więcej e, targ gier, gdzie można się popromować troszeczkę, dostać feedbacku od ludzi, którzy e, jakby się znają na grach, albo też od ludzi, którzy się nie znają, ale są potencjalnymi e, użytkownikami. E, no i tam dostaliśmy bardzo, bardzo, bardzo dużo pozytywnego feedbacku, trochę negatywnego, jak to zawsze, zawsze jest przy, przy, przy odbiorze jakiegoś produktu. E, I stwierdziliśmy, że kurczę, skoro ludzie mówią, że to ma potencjał, skoro zostaliśmy finalistami, e, odbiorcy na P G A stwierdzili, że to jest fajne i to może coś z tego być, no to czemu byśmy nie spróbowali coś z tym zrobić dalej?
Mhm.
E, I zaczęliśmy szukać e, jakby jakiegoś, jakiegokolwiek sposobu na e, skom-, komercjalizację tego projektu.
Mhm.
No i na samym początku myśleliśmy może o crowdfundingu jakimś, e, coś myśleliśmy nad wydawcą, e, i nad inwestorami. No i trochę poniekąd y, zostaliśmy zweryfikowani przez, y, przez, przez, przez te wszystkie rzeczy i z wydawcą y, nie udało się jakby dojść do y, porozumienia. Crowdfunding y, mieliśmy, bardzo się przymierzaliśmy, ale nie ukrywam, że brakowało nam trochę doświadczenia, więc wyszło mniej więcej tak, że pewnego dnia odezwał się do nas e, pewien bardzo e, fajny, fajny człowiek, Robert Ogudziński, e, i był zainteresowany nami poniekąd, więc zaczęliśmy rozmawiać i rozmawialiśmy na tyle dobrze i e, na tyle znaleźliśmy wspólny język, że około tam maja e, skontaktowaliśmy się na takiej konferencji E, takiej, takiej wideokonferencji.
Mhm.
E, I tam e, dobiliśmy poniekąd pewnego, pewnej umowy takiego e, targu. I zaproponowali nam finansowanie. Przez co my byliśmy przeszczęśliwi, po prostu cały zespół był e, przeszczęśliwy, że wreszcie po e, prawie roku z hakiem coś z tego będzie, e, że, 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 że ten produkt naprawdę ma, bo już niektórzy zaczęli wątpić w to, czy w ogóle damy radę e, dotrzeć do jakiejś komercyjnej opcji, e, więc się udało.
Mhm, mhm.
No i zaczęliśmy, prawda, e, pertraktować. Cały czas pracowaliśmy nad produktem, tworzyliśmy jakby nowy prototyp, e, taki tak zwaną preprodukcję odbywaliśmy, więc całą fabułę do gry spisywaliśmy, e, powstawały modele, powstawały poziomy. E, no i w właśnie październiku e, tego roku, dwudziestym siódmym, poszliśmy do e, notariusza, spisaliśmy akt notarialny i staliśmy się oficjalnie e, spółką akcyjną, e, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym pierwszym chcemy wejść właśnie na giełdę New Connect.
Jasne. I na, na tą na dwudziesty pierwszy będzie już produkt gotowy?
Nie, nie, nie. Produkt mm, szacujemy mniej więcej, że dwa i pół roku produkcji musi, musi trwać development.
Dobra. Okej, świetnie, wszystko to brzmi bardzo fajnie i mówiąc wprost, jak to się mówi, zadam Ci tylko kilka pytań do tego, co, co powiedziałeś.
Okej.
Czyli tak, czyli jak powiedz, jest to tak, że nie wiem, spotyka się kilku kumpli, siadają, mówią, dobra, róbmy grę.
Niestety tak nie jest. Zazwyczaj to e, jakby z naszego punktu widzenia i paru osób z branży, z którymi tam jakby w pewnym sensie korespondowaliśmy przez ten okres produkcji, wychodzi bardziej to jest, to jest na takiej zasadzie, że rodzi się pomysł w głowie jednej osoby i ta osoba stwierdza, kurczę, a co jeżeli to może być coś fajnego i znajdę ludzi, napiszę na jakichś grupach game devowych i hobby, ludzi, którzy chcą hobbystycznie to tworzyć, i może też zarażę ich swoją pasją.
Mhm.
I tak było właśnie z Szymonem, jednym z założycieli naszej, naszego studia, który właśnie w ten sposób poznajdywał pra- prawie piętnaście osób do niekomercyjnego tworzenia właśnie, właśnie gry naszego produktu, czyli The Grog, Tales from the South Rim.
Mhm.
I jakby to nie było łatwe, bo ludzie nie chcą pracować po prostu bez pieniędzy.
Dwa, dokładnie.
Jakby jest to, jest to, jest to logiczne.
Mhm.
Ja się znalazłem bardzo, bardzo przypadkowo, ponieważ odszedłem z innego hobbystycznego zespołu i napisałem takiego prostego posta na grupie game devowej, czy gdzieś nie szukają scenarzysty. I e, pamiętam, że wymieniliśmy się z Szymonem takimi, znaczy Szymon tam jakoś zażartował, ja też zażartowałem i, i wyszło z tego tak, że w sumie czemu nie, dołączę tam.
Mhm. Mhm.
E, napisałem dla nich e, takiego questa do gry i Szymonowi się bardzo to spodobało, więc jakby dołączyłem do nich.
Mhm.
I od czasu, kiedy ja dołączyłem, dołączyło też mnóstwo innych osób. Przez cały zespół, przez ten prawie e, rok z hakiem przewinęło się, żebym nie skłamał, tak z pięćdziesiąt osób mniej więcej.
Tak zapytam też, ponieważ jak gdyby mm, odpowiedź może być prosta. Pandemia w jakiś sposób uderza w wasz, wasz biznes, w czymś wam przeszkadza?
Wiesz co, y, jedyne z czym zabawne póki co się spotkaliśmy, to z wydłużeniem czekania na wszystko, co jest prawne.
Mhm.
To jest, e, to jest, to jest cokolwiek się wyśle do, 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 do sądu, czy, czy, czy do urzędu skarbowego, czy gdziekolwiek, to jest przedłużane do maksymalnego <laughs> limitu czasu. Więc e, póki co z tym się spotkaliśmy. E, inna dość ciekawa rzecz, która jest jakby można zaobserwować, ale to chyba każdy, to jest zdalna praca.
Mhm.
I e, ja nie, nazw- nie nazwałbym tego problemem, tylko innymi okolicznościami. Dla niektórych może być to problem, bo są przyzwyczajeni do tradycyjnego pracowania. My natomiast jako dość w sumie młody zespół, taki przedział lat to jest mniej więcej od dwudziestu do tam trzydziestu pięciu, e, raczej jesteśmy do tego przyzwyczajeni.
Mhm.
Problem natomiast jest na przykład z rozliczaniem się, bo e, wiele osób jest na przykład przyzwyczajone do tradycyjnego rozliczania się, e, że siedzą w tym biurze i że po prostu jest, są przez osiem godzin.
Mhm.
Natomiast tutaj można sobie zadać pytanie, ale jak sprawdzić, czy ktoś pracuje przez ten czas, kiedy siedzi w domu?
Jest w domu, tak. Mhm.
I no tutaj się jakby, my też musieliśmy jakby znaleźć na to sposób, znaleźliśmy na to rozwiązanie. E, I wygląda to mniej więcej w ten sposób, że my używamy komunikatora Discord e, i ludzie, jest tam taki bot i muszą się jakby meldować w pewnym sensie i powiedzieć, od której do której pracują.
Mhm. Mhm.
I siedzą na tym, na danym kanale, czy to są graficy, czy to są designerzy, na danym na kanale Discordzie i tam pracują. I jeżeli jakby są przy komputerze i pracują, to są wyciszeni, a jeżeli odchodzą, to wyciszają się z słuchawkami, czyli wtedy wiemy, że kompletnie nic nie słyszą i też nie mamy co do nich mówić.
Mhm.
I idziemy troszeczkę takim scrumowym systemem, czyli sprintów, takich cotygodniowych, żeby rozłożyć tą pracę, e, żeby jeżeli coś będzie do poprawy, no to żeby szybciej to zauważyć, szybciej wyłapać, żeby było mniej roboty.
Mhm.
E, I mamy bardzo fajnych liderów. E, Udało nam się znaleźć świetnego lidera grafików, e, który po prostu jest całym sercem w tej produkcji i e, on to bardzo fajnie kontroluje tam i naprawdę jest, jest super chłopakiem, super gościem.
Mhm. Nasza widownia być może sama w sobie ma jakieś umiejętności, ale też ludzie znają mhm. ludzi, więc jeśli czegoś potrzebujecie, warto to powiedzieć teraz, a Państwo jeśli oczywiście będziecie mieli jakieś pytania do Mateusza bądź jakieś sugestie albo propozycje, no to oczywiście piszcie pod tym wideo, to Mateusz myślę jak najbardziej będzie odpisywał.
E, więc mniej więcej wygląda to tak, że na pewno szukamy level designerów, e, programistów i grafików trzy D.
E, więc to są rzeczy, które, to są, to są jakby profesje, które będą zawsze potrzebne. E, z tego względu, że też poniekąd przez, przez sytuację z kowidem, to też jest, to też jest pewien problem. Ludzie bardzo często przychodzą na jakiś okres czasu, szczególnie przy umowach zlecenia, na których tak naprawdę tylko jesteśmy, i odchodzą.
Mhm, mhm.
I y, jest jakieś zapotrzebowanie, zarabiają pieniążki, my też mamy skończony jakiś temat i nie, że kontakt się urywa, ale po prostu nasze drogi się rozchodzą. I y, dlatego level designerzy, którzy są praktycznie przez cały okres produkcji, są nam bardzo potrzebni i tak naprawdę bez dobrych level designerów masz słaby poziom.
Mhm.
Jak masz słabe poziomy, to ludzie to źle odbierają, no bo poziomy są wizualną reprezentacją tej gry, jakby gier ogólnie. Jeżeli ma się słabe poziomy, słabe modele i słabo jest to rozłożone, to gracze się nudzą i nie chcą grać w, w, prawda, w produkcję. Więc na level designerów naprawdę mocno stawiamy i potrzebujemy ich. A ostatnio podczas rekrutacji, którą robiliśmy, nie zgłosiło się ich za dużo, bo to jest też taka e, dość wąska, powiedzmy, branża.
Mhm.
E, le, dobrych level designer, designerów nie ma dużo. To jest też ciekawe, że dobrych programistów też ostatnio nie ma dużo, bo jest jakiś taki straszny wylew programistów po kursach, e, którzy są po jakimś tam miesięcznym czy dwumiesięcznym bootcampie, tam zapłacili dwadzieścia cztery tysiące za to e, i są po prostu, jest multum ofert takich, takich, e, od takich ludzi.
Mhm.
Ja nie mówię, że to jest złe, e, bo jakby skoro ma to rac- rację bytu na rynku, to znaczy, że w pewnym sensie jest na to zapotrzebowanie. Ale bardzo trudno przez właśnie taki zasyp znaleźć tych programistów z dużym doświadczeniem.
Mhm. To kiedy, no i teraz już, jak to się mówi, nasza skromna widownia oczywiście, ale pytanie, kiedy wystartuje jakaś pierwsza informacja, jakieś pierwsze marketingowe rzeczy, gdzie możemy Was usłyszeć?
Widownia. <laughs> Wiesz co, to, to po wejściu na New Connecta, na giełdę, bo tak mniej więcej, mniej więcej w tamtym okresie, czyli to jest koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Mhm. Mhm.
Wcześniej raczej nie będzie jakby żadnych materiałów z gry, będzie jakby wiadomo, że taka gra powstaje, będzie można znaleźć naszą spółkę w K R S-ie, no jakby takie, takie proste rzeczy, ale dopiero wtedy ruszamy jakkolwiek z marketingiem, bo z marketingiem gier jest troszeczkę tak, że nie ma sensu zapowiadać i prezentować wszystkich naszych kart zbyt wcześnie, bo ludzie zapominają.
Mhm. Mhm.
Bo tych produkcji, o ile paręnaście lat temu gier wychodziło tam po sto, dwieście do tysiąca, to teraz wychodzi dziesięć tysięcy tych gier rocznie i po prostu przybliżony, nie, nie jestem pewien.
Mhm. Mhm.
<laughs> E, to, to po prostu ludzie mają inne produkcje, które za, zabierają jakby space w ich głowie, tak zwany, i zapominają o innych produkcjach e, i, i po prostu to by był taki strzał w kolano poniekąd.
Okej. <laughs>
To jest, mi kiedyś powiedział e, taki człowiek, że wypuszczanie dema rok albo dwa przed wypuszczeniem gry jest samobójstwem, bo ludzie zagrają w tą grę, spodoba im się, ale przez te dwa lata oni kompletnie zapomną, że wy w ogóle istniejecie.
Mhm. Mhm.
I wpakujecie te pieniądze w ten marketing dwa lata, rok przed, przed produkcją, przed wydaniem gry i to przepadnie, jeżeli nie będziecie tego podtrzymywać. A najczęściej małe studia nie mają pieniędzy, żeby podtrzymywać marketing, tak jak Cyberpunk przez prawie dwa lata robił hype na to, chociaż cała produkcja tam trwała prawie osiem.
Mhm. Mhm.
Więc yy, raczej to się robi w końcowym okresie, przez jakieś ostatnie miesiąc, pół roku ostatnie, to zależy od pieniędzy. I, i wtedy się po prostu jak najbardziej po prostu, tak jak mówiłem o Cyberpunku, wychodzi wręcz z lodówki i mówi, że hej, mamy grę, kupią, kupią. <laughs> I yy, w ten sposób yy, propaguje, bo, bo, bo przed, przed to nie ma sensu.
Czyli koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego, już coś się będzie pojawiało u Was.
Tak, jakieś minimalne informacje, ale najprawdopodobniej najbardziej uderzymy jakieś dwa, trzy, cztery miesiące przed, przed samym wydaniem gry.
Dobrze, więc jak to się mówi, możemy sobie zrobić taki układ, że ja na pewno kupię Waszą grę, <laughs> mówiąc więc pierwszego klienta już macie, kupię z ciekawości i mówiąc wprost, przejdę ją całą i będę wiedział, do kogo uderzyć z pytaniami.
To się bardzo cieszymy.
Słuchaj, dziękuję Ci bardzo, że byłeś naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Oczywiście pozdrowienia dla całego zespołu, tak, więc ten, żebyście trwali i wspierali się, no i żeby ten produkt powstał. Ale poznamy jeszcze coś o Tobie prywatnie. Mam tutaj pytania, które reżyser nam przygotowuje z odcinka na odcinek. Zasada taka, że Ty losujesz, ja czytam, zobaczymy, co tam się jeszcze o Tobie dowie.
Okej. No i będzie to.
Dobra, okej.
Zobaczmy.
Mamy z jednej strony, no ciekawe. Świadome życie to.
Eee, pełne rozwijanie samego siebie.
Okej, no ciekawie, zaintrygowałeś nas tym, ale to rzeczywiście chyba jesteś tego dobrym przykładem, że masz świadomość, że ten, że e, wiesz, jak to się mówi, co się zaczęło, jaki etap się zaczął w Twoim życiu, no i mimo wszystko, że tak powiem, że nie chcesz powiedzieć, co może pójść nie tak, <laughs> to, to doskonale wiesz, że wszystko tam jest zaplanowane tak, że nawet jak coś pójdzie nie tak, to i tak będzie e, dobrze.
Mam nadzieję.
E, Tak, jeszcze zapytam, ponieważ chcielibyśmy, żeby nasz kanał miał ciągłość. Jesteś niesamowicie ciekawą osobą i otaczasz się pewnie równie takimi samymi osobami, więc jakbyś mógł kogoś zarekomendować do kolejnego odcinka, to kto by to był?
Eee, to będzie Jakub Kędzior, który mhm. jest scenarzystą i e, designerem i sądzę, że naprawdę mógłby powiedzieć dość całkiem sporo e, informacji, jak wygląda praca scenarzysty i jak to e, wszystko wygląda.
Mhm. Super. Dziękuję Ci bardzo oczywiście za tą rekomendację. Myślę, że tam wyciągniemy jeszcze więcej informacji na temat <laughs> Rune Powered i na temat tego produktu, który tworzycie. No i jak to się mówi, dziękuję Ci za tą, za tą rekomendację. Na koniec, czego tak po polsku byśmy się pożegnali, czyli życzenia. Czego życzyć Tobie i zespołowi?
A wiesz co?
A wydaje mi się, że wytrwałości w pracy i nie poddaniu, nie poddania się, żeby pomimo tego, co tam będzie na nas czyhało, czekało, żebyśmy się nie poddali i wytrwali to.
Myślę, że jak gdyby widzicie jak gdyby efekt końcowy już dzisiaj swo-, swoją wyobraźnią, więc myślę, że nic Was nie powstrzyma, a jak to się mówi, sam wiesz, że my na inwestorów czekaliście spory czas i w końcu przyszedł, więc tutaj też, jak to się mówi, wszystkie trudności pokonacie. I czego oczywiście Ci życzymy, życzymy Tobie, Twojemu zespołowi, ja jako Bartek, my jako Stamper. No i jeszcze raz dziękuję Ci, że byłeś dzisiaj tutaj u nas.
Dzięki wielkie.
Dziękuję również. E, Państwu również dziękujemy za dzisiejszy odcinek, no i zapraszamy na kolejny, w którym przedstawię Wam kolejną ciekawą historię. Szanowni Państwo, jeśli ktoś z Państwa prowadzi restaurację, kawiarnię, salon kosmetyczny, salon fryzjerski lub jakikolwiek inny punkt usługowy, to pamiętajcie, że Stamper to również aplikacja z programem lojalnościowym, dzięki któremu w nowoczesny sposób możecie zrealizować i pozyskać nowych klientów. Więcej informacji dowiecie się na w w w kropka getstamper kropka com.